Pracujesz w korporacji i zastanawiasz się, czy za kilka lat Twoje stanowisko nadal będzie istnieć? Coraz częściej słyszysz, że sztuczna inteligencja może zastąpić ludzi i automatyzować Twoje obowiązki? Może już teraz widzisz w swojej firmie narzędzia oparte na AI i zastanawiasz się, co to znaczy dla Twojej kariery. Porozmawiajmy o tym. Nazywam się Michał Kowalczyk i witam Cię w Excellent Work Podcast. Sztuczna inteligencja to przede wszystkim narzędzie, które wspiera mój rozwój, a nie zagrożenie dla mojej kariery. Mówię to jako człowiek, którego nadal głównym źródłem dochodu są pieniądze ze sprzedaży kursów z nazwijmy to tradycyjnej obsługi Excela i innych narzędzi pakietu Office. Wygląda więc na to, że sztuczna inteligencja to dla mnie zagrożenie bezrobociem. Ale czy na pewno? Na początku boomu na AI słyszałem opinię, że sztuczna inteligencja może zagrozić miejscom pracy, wprowadzić chaos, spowoduje samotność czy zastąpi ludzką kreatywność. Widzę to szczególnie w postach pod treściami związanymi z obsługą narzędzi sztucznej inteligencji, które to posty tworzę. No ludzie nie piszą tego wprost. Być może nie umieją nazwać w sobie tej emocji, natomiast wydźwięk ich komentarzy to zdradza. Przez lata obserwowałem zmiany technologiczne w korporacjach. No i przekonałem się, że to właśnie ludzie, podejmując odpowiedzialność za swoje decyzje, kształtują ostateczny efekt pracy. Kiedy po raz pierwszy zetknąłem się z czatem AI, miałem mieszane uczucia. Z jednej strony taka fascynacja możliwościami, a z drugiej jednak niepokój i strach. Czy to zmieni zasady gry? Z czasem zrozumiałem, że każdy sukces w mojej karierze wynika z umiejętnego łączenia mojej własnej wiedzy z narzędziami, które mi towarzyszą, a sztuczna inteligencja jest jednym z takich najważniejszych współpracowników, na których mogę polegać, ale oczywiście z ograniczonym zaufaniem. Pracując w środowisku korporacyjnym, często mierzymy się z ogromem obowiązków, napiętymi terminami czy presją osiągania coraz lepszych wyników. To właśnie wtedy, kiedy zadania zaczynają nas przytłaczać, technologia może pomóc nam najbardziej. Moje doświadczenie pokazuje, że zamiast obawiać się AI, które przejmie moje miejsce pracy, powinienem postrzegać je jako wsparcie, które pozwala mi skupić się na tym, co naprawdę ważne, czyli podejmowaniu strategicznych decyzji, rozwijaniu umiejętności interpersonalnych czy kreowaniu nowych rozwiązań. Sztuczna inteligencja, z racji swojej zdolności do analizowania ogromnych zbiorów danych i wykonywania powtarzalnych czynności, staje się niezastąpionym narzędziem w codziennej pracy, ale no nieprędko, o ile w ogóle kiedyś, przejmie rolę osoby nadającej tej pracy głębszy sens. Kiedy opowiadam o AI, często podkreślam, że to my ludzie jesteśmy tymi, którzy nadają kierunek działaniom tychże maszyn. Odpowiedzialność, kreatywność i empatia są elementami, które czynią nas wyjątkowymi. To właśnie te cechy nie podlegają automatyzacji. Regularnie mierzę się z problemami w pracy moich kursantów. Dzięki wykorzystaniu narzędzi AI mogę w krótkim czasie rozwiązywać znacznie większą liczbę wyzwań niż miało to miejsce wcześniej.
Nie mogę w 100% polegać na AI, ale nakierowuje mnie ono na właściwy trop. To uświadomiło mi, że technologia, mimo swojej potęgi, jest tylko rozszerzeniem moich możliwości, a ostateczna decyzja należy do mnie. AI oszczędza nasz czas, a to jeden z największych jej atutów. Wielokrotnie sam doświadczyłem, że dzięki niej mogłem poświęcić więcej czasu na rozwijanie kreatywnych projektów czy tutaj strategiczne planowanie moich działań, zamiast tkwić w jakichś powtarzalnych czy rutynowych zadaniach. Maszyna potrafi zautomatyzować część powtarzalnych czynności, takich jak na przykład tworzenie raportów. AI może pomóc Ci wybrać metodę, nakierować Cię na dobór formuł, czy pomóc napisać kod makr w Excelu, nawet jeżeli masz mgliste pojęcie o Visual Basicu, w którym to ten kod jest pisany. W efekcie zyskujesz przestrzeń, aby skupić się na tym, co naprawdę wymaga ludzkiej intuicji i wyczucia. To właśnie dzięki tej synergii między człowiekiem a technologią możesz osiągać wyniki, które jeszcze kilka lat temu, przed powiedzmy erą AI, wydawały się nieosiągalne. Boom na AI rozpoczął się 30 listopada 2022 roku od premiery czatu w wersji 3,5. Na początku obawiano się, że pojawienie się nowych technologii może oznaczać koniec tradycyjnych zawodów. No jednak z czasem okazało się, że ci, którzy zintegrowali AI w swojej codziennej pracy, nie tylko zyskali przewagę konkurencyjną, ale również odkryli nowe możliwości swojego rozwoju. Ta zmiana myślenia jest w mojej ocenie rewolucyjna. Odchodzimy od lęku przed nieznanym i zaczynamy wykorzystywać nowoczesne narzędzia jako taki zapalnik do naszego postępu. Aby przestać się bać AI, warto postawić na poznanie tego narzędzia. W moim codziennym życiu staram się regularnie aktualizować swoją wiedzę, śledzić konta twórców narzędzi AI i eksperymentować z nowymi rozwiązaniami. Dzięki temu nie tylko pozostaję na bieżąco z trendami, no ale przede wszystkim buduję swoją pewność siebie, która pozwala mi wykorzystywać sztuczną inteligencję jako wsparcie mojej kariery, a nie jej zagrożenie. Takie podejście daje mi wolność działania i sprawia, że każdy dzień staje się okazją do nauki i rozwoju. Co więcej, dzielę się znalezionymi nowościami w kanałach mediów społecznościowych, abyś ty, drogi słuchaczu, i ty, droga słuchaczko, no nie musieli tego robić. Podaję wam newsy na tacy, czy to w newsletterze, czy właśnie na LinkedInie, Facebooku, czy Instagramie, albo i w podcaście. Mam świadomość, że przyszłość należy do tych, którzy potrafią efektywnie współpracować z technologią, wykorzystując jej potencjał do realizacji swoich celów zawodowych, ale także i osobistych. To podejście daje mi pewność, że niezależnie od zmieniających się trendów, no zawsze będę miał kontrolę nad własną karierą. AI tutaj wiele nie zmienia. Czasami zdarza mi się myśleć o obawach, które towarzyszyły ludziom na początku, nie wiem, na przykład ery transformacji cyfrowej. W tamtych czasach wielu pracowników bało się, że maszyny przejmą ich obowiązki, pozbawiając ich możliwości rozwoju. Dzisiaj widzę, że te lęki były nieuzasadnione. Technologia nie odbiera nam pracy, lecz zmusza do ciągłej nauki i doskonalenia własnych umiejętności. Każdy, kto potrafi się dostosować do nowych warunków, odkrywa, że narzędzia takie jak na przykład AI są w stanie otworzyć przed nim zupełnie nowe perspektywy. W mojej karierze nauczyłem się, że rozwój technologiczny to jest szansa, a nie zagrożenie, która pozwala nam się realizować na kompletnie nowym, często wyższym poziomie. No i nie sposób wspomnieć o wpływie AI na nasze życie poza biurem.
Dzięki oszczędności czasu, jaki uzyskuję, mogę poświęcać się pasjom i spędzać więcej chwil z rodziną, a także z przyjaciółmi. To właśnie balans między pracą a życiem prywatnym jest dla mnie najważniejszy. Wiem, że lepsze zarobki i efektywność zawodowa powinny przede wszystkim umożliwiać mi cieszenie się życiem po godzinach. W mojej codziennej rutynie staram się pamiętać, że to ja jestem odpowiedzialny za kształtowanie swojego losu. AI nie podejmie za mnie tych decyzji. To moja wiedza, doświadczenia i intuicja tworzą fundament, na którym buduję swoją karierę. Każde wdrożenie nowego narzędzia jest dla mnie szansą na przemyślenie swoich metod pracy, no i poszukanie jeszcze bardziej efektywnych rozwiązań. Wiem, że czasami technologia może wydawać się taka przytłaczająca, ale to właśnie dzięki świadomemu podejściu i takiej ciągłej nauce można wykorzystać jej pełen potencjał. Z każdym kolejnym projektem utwierdzam się w przekonaniu, że taka odwaga do eksperymentowania, mimo że towarzyszy jej strach, i chęć uczenia się nowych rzeczy to jest klucz w tym jakże dynamicznie zmieniającym się świecie. Na koniec chciałbym przekazać Ci jedno. Sztuczna inteligencja nigdy nie zastąpi tego, co w Tobie najcenniejsze. To Twoja kreatywność, empatia i umiejętność podejmowania decyzji nadają życiu zawodowemu sens i kierunek. Wierzę, że z właściwym podejściem, wykorzystując wsparcie sztucznej inteligencji, osiągniesz nie tylko sukces w pracy, ale również równowagę, która pozwoli Ci cieszyć się każdą chwilą poza biurem. Dziękuję za to, że byłeś ze mną podczas tej podróży i życzę Ci wielu inspirujących momentów na drodze do osiągania swoich celów. Niech każdy dzień przynosi Ci nowe możliwości, a Twoja kariera rozwija się zgodnie z Twoimi marzeniami, a także ambicjami. Jeżeli chcesz nauczyć się wykorzystania sztucznej inteligencji w kontekście pracy z Excelem, sprawdź kurs kohortowy, który przygotowałem dla Ciebie na stronie excelai.pl. Link znajdziesz w opisie. A jeżeli podobał Ci się ten odcinek, wyślij go proszę do jednej osoby. Mówił dla Ciebie Michał Kowalczyk, a to był Excellent Work Podcast. Do zobaczenia lub do usłyszenia następnym razem. Trzymaj się, hej!